Kuba Karaś, młody i uzdolniony instrumentalista, a także producent współtworzonego duetu The Dumplings. Piotr Rogucki, weteran polskiej sceny muzyki rozrywkowej, wokalista Komy, aktor i juror mający za sobą między innymi udział w Męskim Graniu dwa tysiące siedemnaście. Swoją współpracę zaprezentowali coverem utworu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt sześć grupy T-Love w dwa tysiące osiemnastym roku. Owoc ich współpracy, Ostatni bastion romantyzmu, promują single, wcześniej wspomniany tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty szósty, Bolesne strzały w serce oraz wypuszczone czternastego lutego Katrina. Ostatni bastion romantyzmu to jedenaście zróżnicowanych utworów, których kompozycje różnią się diametralnie od tego, do czego przyzwyczaił Kuba Karaś czy to w The Dumplings, czy przy produkcji dla innych muzyków. Całość, przez swoją stylistykę, może momentami cofnąć odbiorcę w czasie, wprowadzając do głowy myśl, czy aby te utwory powstały w ciągu ostatnich dwóch lat. Miło, że wydawnictwo fizyczne zawiera książeczkę z tekstami, nad którymi głowienie się nie będzie niczym dziwnym. Piotr Rogucki napisał teksty, które ciężko interpretować jednoznacznie, czy dosłownie. Miło, iż nie dostajemy wyjawionego przekazu na przysłowiowym talerzu. Preordery zawierały dodatkowo komplet naklejek z wizerunkiem muzyków. W opisie znajduje się link do naszej recenzji albumu, a także do social mediów. Zapraszamy.